Chyba prawda, dzień dobry. Dzisiejszy vlog znajduje się na lodowisku, na którym uczymy dzieci jeździć na łyżwach. To takie dziwne, wyglądające coś jak wózeczek dla starszej pani, to jest świetny sposób na nauczenie waszych dzieci jazdy na łyżwach, jak tylko je będziecie mieć. Można też ciągnąć swoje dziecko. Można też ciągnąć swoje dziecko za fraki, ale to jest zdecydowanie bardziej humanitarnym sposobem jest ten wózeczek czerwony. No więc lodowisko jest bardzo fajne, jest w środku. Kosztuje 10 dolarów za wejście, ale myśmy na Grouponie zapłaciły 5. 5? 5! Znaczy w sumie myśmy zapłaciły 5, bo jeszcze płaci się oczywiście za wypożyczenie łyżew. Łyżwy wyglądają tak, proszę pokazać. I są bardzo fajne, ponieważ są nie takie wyświechtane jak czasem w Polsce. Mamy tutaj małego hokeistę. Nie ma tutaj w ogóle osób w naszym wieku praktycznie. Nie ma tu też dorosłych jeżdżących dla przyjemności. Są tylko dorośli uczący swoje biedne dzieci jazdy na łyżwach.
I my.
Co?
I my.
No i my. Biedne dziecko. No i chciałam jeszcze powiedzieć, że lód jest w ogóle strasznie niewyjeżdżony, także ciężko się jeździ, ale w sumie jest fajnie. Do widzenia.